Bo łańcuch zablokuje ci zawieszenie.
O.
Po to jest właśnie przerzutka w rowerach, albo napinacz jest po to.
Ale kurwa go połamało!
Co jest?
Patrz to!
Jesteśmy na naszej trasie DH,
Downhill Polska, freeride.
na którą jechaliśmy pół godziny, bo Gordon nie umie prowadzić. Nie, nie umiesz.
No, widać, że mam zagrożenie z geografii.
Tak to byśmy... No, tutaj jest nasze DH, tutaj są nasze progi peryńskie, których prawie nie widać, ale jest pięknie, jest śnieg. Ej, co tu się stało z tym progiem?
XC.
Nice. No, taka trochę perinowa ta trasa, ale fajna. Tu macie Big North Shore, na którym siedzimy.
Down.
Nice shredding. To nagram tutaj kolegów. Zaraz sobie ja pojadę. Ale leci, ale leci! Ale pędzi! O kurwa. Wow!
Kurwa! Co to było? Przerzutka jebła!
Nie, kurwa!
Ty mi się wjebał przerzutkę i bardzo co zrobił jebanie!
Kurwa.
Jebany patyk!
A co się stało?
Patyk mi się wjebał.
Ale SLX kurwa zmieniło.
Dobrze, to ma w koszulce. No wiem, że jest po przerzutce, kurwa.
No jest już.
Tutaj cała się...
Jakbyśmy ściągnęli przrzutkę, to możesz w sumie jeździć chainless, nie DH? Bo DH w sumie się da chainless.
No tutaj się trochę złamała. No ale co ci to da, że zdejmiesz przerzutkę?
No będę mógł jeździć, kurwa.
Nie no, jego po prostu zmieliło. No ja mam impulsy.
To dawaj.
Ja też mam, ale to trzeba do Kepsona po...
Kurwa, ciekawe jak ten łańcuch zaamputujemy.
No spokojnie, zadzwonimy do Kepsona i on przywiezie ten.
Mamy content w końcu. Darkowi zmieniło <laughs> przerzutkę, kurwa. Oby się we mnie nie wdupcył, proszę. Ale mu dał! DH Warrior, Husaria! Tak, tak. <laughs> DH Warrior!
Dlaczego na Kacper lata, co jeździ rowerem?
Zobaczcie, mój nowy rower Giant Rain. Żartuję, nie mój. No, jak się sprawuje rower? Wyśmienicie.
Ma ktoś trytytki?
Trytki?
No nie ma nikt.
No nie, no ja nie mam, nie?
Ani jednej.
Sam cię pytałem o trytkę.
Burda. Nie mam. I tak bym przyjmłem tą linkę. Taśmę ktoś ma?
ASMR dla prawdziwych DH Warriorów.
Dodało się, dwa razy story się dodało. Nie, źle tak.
Dla prawdziwych DH Warriors.
Prawie 23 po kółka do przerzutki chujowe.
Przyjechał pierwszy, piąty, kurwa, członek rowerowego teamu.
O kurwa.
Jeszcze muszę zrobić bike wszystko, bo nie było na tamtym odcinku.
A, nie było mojego bike
A, no właśnie. Uwaga, uwaga. Oto mamy
Nie, muszę się przygotować, tak? Kask wypierdolić.
GT z Pawanction.
Elo. Jest to Function. Z Gienson, kurwa, był.
Z Genshin. Pomalowałem pięknie na czarno.
Kurwa, luksus.
Kurwa, jak nowa rama.
No bez kitu. Kromak, gripy Kromak.
Romak. Gripy Romak.
Też tylko.
Przerzutka jakaś chujowa.
Rzutka Dior, ale lepiej napiłem niż te wasze stra.
Co?
No, nie stać.
Sign tutaj na bogato.
No, jeden cieknie. Kurwa, cyko, ja pierdolę.
Amortyzator marki...
A się, kurwa, patrz ten całe kurwa loto.
Amortyzator marki Kot z Downem. O.
<laughs> Lekka ósema, lekka ósema.
Jakiś Dartmoor. Fox.
Nie, lekka ósema jest.
Bagno Pro Model.
Z tyłu też jest tam.
Bagno Pro Model. No co ja mam powiedzieć? No, super rower, naprawdę. Jeździłem, fajnie się jeździ. Mój lepszy.
To dawaj.
O!
Czekaj, czekaj, bo hamulce nie działają.
Kurwa.
Wypierdolił się! Wow!
Się śmieję, kurwa.
Tak.
<laughs> Ej!
A ty może odejdziesz?
Patrz, jest downhill chipa.
Jadę do domu.
Ej, Patty, odejdź, odejdź, odejdź.
Puchar świata! Sławomir Łukasik.
Jezu, taki klimat zepsuł!
No, pięknie jest.
Jesteś pojerbany!
Pięknie jest.
Ej, ale czemu?
Nie. Zobaczmy. Jak jest na dropie. Na enduro. No, pięknie, no. Ludzie w Lesznie, w naszym Lesznie Wielkopolskim takiego klimatu jeszcze nie było ani razu.
Jak nie było?
No kiedy no by miałeś taki klimat? Nigdy!
Jak my jeździliśmy, to nie.
No właśnie. <laughs> Ej!
Aj, do kasku chciałem ci zjebać.
Daj, leć!
Żeby trafił w dropa. Cześć, ten dropa trafił, kurwa, będzie lipa. To ja mam telefon za tym.
Nagrywaj to!
Kurwa, ślisko.
A się zjebie. Wow! <laughs> No.
Idę po czapkę, bo...
Telefon jakby co.
Fusa flex! Slide! <laughs> Wow! <laughs> Ja pierdzielę. Dzieci pierwszy raz widzą śnieg.
Dupa zjechana.
Lecę!
Kurwa, ja muszę teraz
Ale. Ło, siopo. Nie wiem, co to jest za hopa, ale jest do dupy.
Takie okazje są, a Mati no, nie da się zjebać.
<laughs> Smaczne? Dobra.
Nie czuję pewny. Dobra, jeszcze raz.
Ty, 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 ty.
Nie,
Rób.
Darek, full!
Jakieś większe podłoże i kurwa przewrotka będzie robiona.
Bo.
Dobra, teraz na ring.
Ty dropik. Pięknie to wygląda. Ło, ale gnój, ale gnój. Jest lekka, mała przelotóweczka. No i dalej wandka. Już w sumie śniegu prawie nie ma. Tutaj jest rozdzielenie, jakby ktoś nie wiedział. Takie rzeczy można dodać. O kurde, o to jest ładnie. Tu jest na FR-kę, takie korzony. Tutaj jest kolejna przelotówka z banta. Tu macie tą przelotówkę. Taka. No, ładnie, bardzo. Leksiu się rozpierdala.
Kurwa, już to widzę, jak ja tam jadę.
Elo?
O kurwa!
Wow! Daj, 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 follow cam, follow cam! Damn! O kur... Dawaj! Daj, Leksiu! Leksiu, nie Leksiu. Leksiu. <laughs> I za nim tutaj idzie follow cam Darek Kruczek! Uważaj, dziura!
Pierdolę. No nie mogę. Ja.
Pięknie!
Wow!
Leksiu!
Nie.
Leksio!
Jadę! Wow! Oh.